Przed nami sześćdziesiąta siódma lekcja z serii Matematyka w piętnaście minut i dzisiaj zajmiemy się porównywaniem liczb dodatnich i ujemnych.
I never really know what's going on.
By prawidłowo rozwiązywać zadania związane z porównywaniem liczb dodatnich i ujemnych, trzeba zrozumieć, jak one są usytuowane na osi liczbowej i mieć takie rozeznanie pod kątem liczb dodatnich jako tego, co mamy na plusie w naszym portfelu, i liczb ujemnych, czyli tych, które są naszym długiem. Tak najłatwiej jest to zrozumieć. Zaczniemy sobie od zadania pierwszego, gdzie trzeba odczytać, jakie liczby zaznaczono na osiach liczbowych. Mamy zero już podane przez nich, następnie jest jeden odstęp i drugi to jest pięćdziesiąt. Brakuje nam tutaj informacji, co ile będziemy sobie dodawać lub co ile będziemy sobie odejmować. Wiemy, że tu będzie pięćdziesiąt i dzielimy to na dwa kawałki. Każdy kawałek będzie miał dwadzieścia pięć, czyli tutaj będziemy dodawać po dwadzieścia pięć, a w drugą stronę będziemy sobie odejmować również dwadzieścia pięć. I dzięki temu bardzo szybko odszyfrujemy, że ukryta pod D liczba to dwadzieścia pięć, a z kolei tutaj będzie minus dwadzieścia pięć, poszukiwane C to będzie minus pięćdziesiąt, odejmujemy kolejne dwadzieścia pięć i mamy minus siedemdziesiąt pięć, odejmujemy kolejne dwadzieścia pięć i mamy minus sto i odejmujemy kolejne minus dwadzieścia pięć i mamy minus sto dwadzieścia pięć. Jak zdążyliście zauważyć, my sobie dodajemy dwudziestki piątki i po lewej stronie po prostu przed tym wynikiem dopisujemy minus i wszystko nam się zgadza. Po prawej stronie są liczby dodatnie, ale zwyczajowo tego plusa po prostu się nie zapisuje, pomija się w zapisie. Przejdźmy do przykładu drugiego i nie mamy tutaj zera. Wszystkie nasze liczby są po stronie ujemnej. Mamy minus sześć i minus siedem. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć skoków zrobić, żeby między jedną a drugą liczbą się przedostać. To znaczy, że tutaj będziemy mieć minus sześć całych i jeden skok z tych wspomnianych jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tutaj dokładamy kolejny skok i to będzie drugi z pięciu. Ten będzie trzeci z pięciu. Ten będzie czwarty z pięciu, a ten był piąty z pięciu, dlatego zamienił się w minus siedem. W tą stronę będziemy sobie zmniejszać nasz dług, ale nadal jesteśmy po stronie minusowej. Tu będzie minus pięć całych, które gdzieś tutaj z przodu sobie jest, i cztery piąte, bo przed kolejną liczbą na minusie jest o jeden mniejsza i czwarty kawałek trzeba tutaj powielić, a z kolei w tym miejscu będziemy mieć minus siedem, bo przekroczyliśmy, i jeden kawałek z pięciu. W ten sposób mamy kolejne litery odszyfrowane E, F, G oraz H. I ostatnie, co nas czeka, do czytania I, J, K oraz L. I tu od razu mamy podany ułamek, również jesteśmy w strefie minusowej. I aby nam było łatwiej, można dopisać sobie zero i wtedy będziemy mieć sześćdziesiąt, a tutaj będziemy mieć pięćdziesiąt. Patrzymy, że aby dostać się od jednej do drugiej liczby, musimy tych skoków wykonać, jak policzymy sobie, dziesięć. Tu mamy już trzy zaznaczone. Ten będzie czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty i dziesiąty. Czyli można tutaj śmiało sobie od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu liczyć pięćdziesiąt jeden, końcówka pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt cztery. Cały czas będziemy mieć minus dziewięć całych, a po przecinku będzie właśnie ta ilość setnych, tak jak było wspomniane, tu mamy pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy i pięćdziesiąt cztery dla K. Tutaj mamy pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem po przecinku i minus dziewięć całości, a kiedy pójdziemy jeszcze dalej, to będziemy już za sześćdziesiątką mieć jeden krok. Tutaj będziemy dwa kroki przed pięćdziesiątką, czyli minus dziewięć całych zostaje. Tutaj by było czterdzieści dziewięć, a tutaj czterdzieści osiem. I po tej stronie minusowej i po stronie plusowej, którą lepiej znacie, bardzo podobnie wszystko działa.
W drugim zadaniu mamy klasyczne wstawienie znaków większości, mniejszości bądź równości, czyli klasyczne porównywanie liczb. Mamy minus dwie trzecie i minus jedną z całą. Jeśli chodzi o liczby na minusie, to sobie wyobrażajcie zawsze dług. Co jest lepsze dla nas? Jeśli tutaj mamy zero, to, że mamy komuś oddać jeden tysiąc złotych, czy to, że mamy mu oddać dwie trzecie części tego tysiąca. To zdecydowanie dla nas jest lepsza opcja ta, kiedy mamy oddać trochę mniej. To znaczy, że większa jest po stronie minusów liczba, która jest mniejsza. Ten znak wstawilibyśmy, gdyby to było na plusie. Ale my jesteśmy na minusie, czyli robimy dokładnie odwrotnie. Mniejsza liczba, jaką widzimy, jest tak naprawdę większa dzięki temu, że mamy mniejszy dług. Mniejszy dług, mniej do oddania, czyli jesteśmy bogatsi. Tutaj standardowo dwie liczby na plusie, większa będzie ta, która daje nam cokolwiek, czyli osiemnaście setnych. Dwie na minusie, no to dwadzieścia cztery tysiące długu są lepsze niż dwadzieścia siedem tysięcy. Tutaj mamy cztery pożyczone, a tutaj jeszcze cztery i coś tam. Tutaj mamy jeden i jak dopiszemy przecinek, to będzie jeden przecinek zero dziesiątych pożyczone. Tutaj mamy trochę więcej pożyczone i na tej zasadzie pożyczek sobie odczytujecie. Tutaj mamy ułamek dziesiętny i zwykły. Jeśli chodzi o jedynkę, to ona w obu przypadkach jest tą samą całością. Wypadałoby tutaj zamienić sobie na ułamek dziesiętny, rozszerzając mianownik do dziesiątki, czyli mnożąc licznik i mianownik razy dwa i mamy wtedy cztery dziesiąte. Po zamianie na ułamek dziesiętny okazuje się, że mamy w jednym i w drugim przypadku dokładnie to samo. Tutaj bardzo ważna jest identyczna liczba miejsc po przecinku. Dopiszmy sobie zero i wiadomo teraz już, że ta liczba z końcówką siedemdziesiąt dziewięć setnych będzie większa. Jedna trzecia, jedna druga. Tutaj nas czeka sprowadzenie do wspólnego mianownika. Wspólny mianownik najłatwiej sobie stworzymy, mnożąc trójkę i dwójkę ze sobą, czyli możemy tutaj pomnożyć razy dwa i będziemy mieć łącznie minus dwie szóste, a tutaj jak pomnożymy razy trzy, licznik i mianownik, to będzie minus trzy szóste i wtedy będzie czarno na białym widać, która jest większa. W tym przypadku z kolei wypadałoby wyciągnąć całości i zostaje nam jeszcze jedna piąta, czyli ponownie mamy dwie identyczne liczby, obie były na minusie. Czy trzy kawałki z dziesięciu będą większe, czy trzy kawałki z jedenastu? Tu warto sobie wyobrazić pizzę i kiedy dostaniemy kawałek większy. Kawałek większy będzie wtedy, kiedy kroimy pizzę na mniejszą ilość kawałków. Czyli mamy mniejszy tutaj dług, bo dostaliśmy mniejszy kawałek, a mniejszy dług to mniej do oddania. I tutaj też przydałby nam się wspólny mianownik lub zauważenie, że tutaj mamy trzy z pięciu. Na takich dwóch do piątki nam brakuje, a tutaj tylko jednego. Czyli pewnie w takim szybkim rozeznaniu tu jednak mamy mniej do oddania. Ale dla takiej stuprocentowej pewności przydałoby się piątkę pomnożyć razy ósemkę, tak żeby powstała czterdziestka, trójkę razy ósemkę, a tutaj z kolei będziemy ósemkę mnożyć razy piątkę i siódemkę razy piątkę i mamy potwierdzone, że to, co tutaj sobie tak wywróżyliśmy trochę, jest faktycznie prawdziwe. Dajcie znać w komentarzu, czy rozumiecie porównywanie po tej stronie lewej naszej osi od zera, czyli liczb ujemnych. Liczby przeciwne to są takie, które leżą po przeciwnych stronach na osi liczbowej, patrząc na środek, który wyznacza nam zero. I tak jak widzicie tutaj tych rycerzy, jeden jest na minus siedem całych jedna druga, a z kolei drugi jest na siedem całych jedna druga. I gdyby policzyć ich kroki, które mają zrobić do zera, to będzie ich tyle samo. I te informacje o liczbach przeciwnych są nam potrzebne do kolejnego zadania, gdzie pojawi się wartość bezwzględna. Wartość bezwzględna to jest właśnie ta odległość od zera na osi liczbowej. Jest sobie zero i tyle, ile zrobimy kroków do danej liczby, to będziemy zapisywać jako wartość bezwzględną, dlatego jej wynik zawsze jest dodatni. Bo kiedy gdzieś idziemy, to nie mówimy, że z domu do szkoły mamy minus pięćdziesiąt osiem kroków, tylko będziemy to określać w liczbach dodatnich, czy to w krokach, czy to w kilometrach, ale zawsze to będzie wartość dodatnia. Zapamiętajcie sobie, wartość bezwzględna to są kroki na osi liczbowej, które musimy zrobić od danej liczby do zera.
Teraz zobaczymy, jak w praktyce zastosować poznaną wiedzę dotyczącą wartości bezwzględnej. Tak, te dwie pionowe kreski to jest ta wartość bezwzględna i mamy obliczyć wynik, jaki z tego wychodzi, czyli jaka jest odległość od osi liczbowej minus jedynki i trzech czwartych. Ona zawsze będzie na plusie i w tym przypadku wystarczy przepisać to, co było. Podobnie będzie w przypadku siedmiu dziesiątych, podobnie będzie w przypadku minus dwójki, bo ona jest oddalona o dwa od zera. Tutaj będzie pierwszy raz troszkę inaczej, bo sam wynik wartości bezwzględnej będzie wynosił trzy, ale przed naszą wartością bezwzględną był minus, dlatego ostateczny wynik to minus trzy. Tutaj mamy osiem całych trzy jedenaste, a w tym przypadku szesnastki jest tak samo jak w przypadku minus trójki. Najpierw sobie obliczamy wynik wartości bezwzględnej, który będzie dodatni i do tego wyniku dokładamy minusa, który był przed wartością bezwzględną. Jak widzicie, nie jest to trudne, tylko trzeba pamiętać, czym te pionowe kreski w matematyce są. Teraz mamy sobie ustalić, która jest największa, a która jest z tych liczb najmniejsza. To najpierw sobie powyliczajmy i mamy tutaj wynik sześćdziesiąt siedem setnych, ale w ostateczności dokładamy do niego jeszcze minus. Tutaj wynik będzie równy dwie trzecie. Tutaj wynik wartości bezwzględnej trzy czwarte, a przed wartością stał minus, czyli minus trzy czwarte. Tutaj mamy sześć dziesiątych i trzy piąte. Teraz mamy się zastanowić, która z tych dwóch ujemnych liczb jest najmniejsza. Warto zamienić sobie trzy czwarte na ułamek, czyli minus siedemdziesiąt pięć setnych. To jest ten ułamek bardzo często pojawiający się w zadaniach i wielokrotnie prosiłam, żebyście nauczyli się na pamięć, a jak nie, to musicie sobie rozszerzyć czwórkę do stu i też Wam wyjdzie siedemdziesiąt pięć setnych. To z tych dwóch mam informację, że większy dług jest w tym miejscu. To jest nasza najmniejsza wartość.
I szukamy największej. Mamy dwie trzecie, sześć dziesiątych i trzy piąte. Tutaj jest sześć dziesiątych. Jak rozszerzymy sobie ten ułamek, to się okazuje, że po wymnożeniu razy dwa też mamy sześć dziesiątych. I teraz jest pytanie, czy sześć dziesiątych jest większe czy mniejsze od dwóch trzecich? Dwie trzecie, jeśli chcemy sobie zamienić na ułamek dziesiętny, to trzeba byłoby podzielić, ale jest to ułamek nieskończony i tutaj będzie się powtarzać wielokrotnie szóstka. I to też jest taki do zapamiętania przy zamianie ułamek, bo bardzo nam potem ułatwia sprawność wykonywanych działań. Szóstka się będzie powtarzała w nieskończoność, czyli gdybyśmy chcieli w przybliżeniu zapisać, to by były dwie szóstki po przecinku, a to oznacza, że dwie trzecie są największą wartością pośród wszystkich. I w ten sposób mamy odpowiedź, że nasza maksymalna wartość, największa z podanych, to dwie trzecie, a najmniejsza, minimalna to nasze minus trzy czwarte. Kolejny temat będzie dotyczył odejmowania i dodawania liczb dodatnich i ujemnych. Będzie to taka lekka powtórka tego, co już w teorii powinniśmy umieć. Kto się jeszcze nie nauczył tego w poprzednich klasach, będzie miał okazję właśnie teraz zrozumieć to zagadnienie.
I never really know what's going on.